Czołem, kluski z rosołem, 23 września 2025 roku. No teraz w sieci znowu zawrzało. Karol Nawrocki wykonał znowu ten sam gest. Drwi z Polaków i tam nie wiem co jeszcze. Młody człowiek dostarczył mu i coś tam on znowu se przyjął. I to jest w ogóle takie straszne i to tak źle o nim świadczy. Dobrze, dobrze. Ja już kiedyś nagrywałem film na ten temat. Jakby, no ale absolutnie, absolutnie, no nie wiem, to jest coś strasznego. Połowa debili, którzy to oglądała, i jakichś tumanów nie zrozumieli całego tego pomysłu sztabu wyborczego Karola Nawrockiego, co miało to wtedy sprowokować i spowodować w kampanii wyborczej. Ale zostawmy to już tak, jakby nie ma argumentów, które przekonają idiotę. Tak więc rzeczywiście, jeżeli sytuacja jest tej natury, że podejrzewamy, że Karol Nawrocki zażywa jakieś substancje. Nie wiemy, co to są za substancje, możemy się domyślać. Tytoń, nie tytoń, to, tamto, śmamto, wamto. No alkoholików u nas w Sejmie jeden po drugim. Jak się uchlają, to chodzą po Sejmie, się tam zataczają, przewracają. Jak się uchlają, to biją kobiety, później mają problemy, później są chowani, później znowu się pojawiają i tak dalej, i tak dalej. Mają pogłosy, różne inne rzeczy. No jak widać nasi parlamentarzyści, nasza elita polityczna lubi używki różne. I okej, no jeżeli teraz tam się znowu żeście przyjebali do Karola Nawrockiego, to ja proponuję jedną rzeczą. Znaczy jedną rzecz proponuję. Spróbujmy to zrobić, tak? Może niech Karol Nawrocki podda się jeszcze raz tym badaniom, którym się poddał i wtedy określimy, co za substancję zażywa Karol Nawrocki i sobie wyjaśnimy to, czy to jest tak złe, czy to jest tak dobre, czy to jest po prostu jakieś takie, które może nam się nie podoba jakby w pewnym jakimś takim kulturowym wymiarze, że coś tam zażywa, no ale będziemy widzieli prawdę. No ale żeby przyzwoitość nakazuje, jakby taka uczciwość elementarna, w takim razie przebadajmy Karola Nawrockiego, ale przebadajmy też wszystkich polityków, tych, którzy tam są w Sejmie, w ministerstwach i tak dalej, i tak dalej. Przebadajmy ich. Przebadajmy ich, zobaczmy, sprawdźmy, kto jest alkoholikiem, kto co zażywa, czy w jego organizmie są jakieś substancje niedozwolone. No i wtedy będzie po prostu to uczciwie i przyzwoicie. Tak więc udowodnimy wtedy. Znowu zrobię ten sam gest, którego durnie jak zwykle nie zrozumieją. Udowodnimy Karolowi Nawrockiemu, Co on tam bierze. No i wtedy będziemy wiedzieli na przykład, czy te wszystkie takie hej ekipa, z czego to wynika? No bo popatrzcie dzisiaj, teraz Trzaskowski jeździ tam jakimś autobusem, gdzieś tam coś, wsiada, wysiada, w marynarkach poowijany, te szerokie biodra, te wąskie ramionka. No i zobaczcie, jaką ma minę. On ma minę już teraz taką. Wtedy był taki bojowy, a teraz tylko mu włosy trochę nastroszą na jakimś tym, jakimś żelem i tak dalej, i tak dalej. No to przebadajcie, no, prezydenta Warszawy, przebadajcie tam w Sejmie tych polityków i będzie wreszcie po herbacie. No możecie w ten sposób zacząć prowadzić tą rozmowę, no jakby już nie tylko o Karolu, przebadajcie wszystkich, no bo jest dużo różnych było zawsze pytań i sytuacji, które powodowały, że mogliśmy mieć my jako obywatele, wyborcy jakieś przypuszczenia. Będzie wtedy wszystko jasne. Transparentność to się nazywa.